Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam w programie, w którym dobrze bawimy się muzyką. Zaczynamy zabawę!
Yeah.
A oto nasi dzisiejsi uczestnicy. Nasz pierwszy uczestnik, pan Damian. Oczywiście, oczywiście, brawa się nie należą, nie należą się brawa. Panie Damianie, panie Damianie, yy, przyjechał pan do nas z Pszczyny, ma pan trzydzieści pięć lat, całkiem niczego sobie żonę Magdę. Prywatnie jest pan handlowcem, ma pan zielonego Opla Astrę, przebieg sto sześćdziesiąt siedem tysięcy. Auto jest na gaz i jest zarejestrowane na teścia, ponieważ teściu ma y, zniżki. Bardzo lubi pan rąbać i robi pan to. Rąbie pan drzewo i ma pan y, pięcioro dzieci. Sześcioletnia Ania, sześcioletnia Kinia, sześcioletni Natan, sześcioletni Pedro i Żaneta, która ma lat ile?
Trzydzieści sześć.
Uuu, bardzo pokaźny wiek. Dobrze, opowie nam pan coś o sobie?
Podwiązałem się.
A coś więcej?
Mocno.
A... Hm. A jak mocno się pan podwiązał?
Bardzo mocno. Tak, że krew nie dopływała.
Aż w końcu dopłynęła.
Tak, i, tak, i zemdlałem.
Ale odmdlał pan.
Odmdlałem.
Dobrze. Z kim pan do nas przyjechał?
Przyjechałem z moim szwagrem, Jasiu Platynka, tam siedzi. Jeszcze siedzi.
A to jest zmęczony podróżą.
Nie, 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 pijany.
Jakże?
Myśmy po drodze sobie w samochodzie ćwiczyli trochę <clears throat> kara karate.
Uh-huh, uh-huh.
E, no, ale nie wiem, co, co go tak siekło. Przecież nie takiej ilości, nie, nie takiej ilości przecież potrafiliśmy kiedyś opierdolić.
Nie wątpię, nie wątpię. Dobrze, panie Damianie, zaczynamy zabawę. Proszę pana, formacja nieżywych schabów. Co to za utwór?
Jakaś podpowiedź może?
No, prawidłowa odpowiedź da panu mnóstwo pieniędzy.
Ile?
No, jakiś tryliard złotych.
O, no to da, da, da.
I to jest świetna odpowiedź! Da, da, da! No, świetnie, brawo. Świetnie pan wszedł w tę grę. Zobaczymy, zobaczymy. Dobrze, a teraz nasz kolejny uczestnik, pan Michał.
Michał.
No dobrze. Yy, niech pan coś o sobie opowie.
Ostatnio zapisałem się na judo i nie poszedłem.
Mhm. Mhm. Jest pan, jest pan, jest pan.
Jestem.
Jest pan bardzo odważnym człowiekiem.
Tak.
A skąd pan do nas przyjechał?
Przyjechałem z Radomia.
Dobrze, niech pan już nic więcej nie mówi, ja już o panu wszystko wiem, niech pan się nie pogrąża, dobrze?
Okay.
Zaba- zabawa się zaczyna dla pana. Proszę pana, K I A H.
Kaja.
Nie, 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 przecież ja wiem, jak to się pisze. K I A H.
Okej.
Co to za utwór?
Zaraz, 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 stop, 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 halo, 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 panie Damianie, ma pan źle ubrane buty, to niebezpieczne.
Tak, tak.
Jak to?
No, prawy do lewego?
To jest fantastyczna odpowiedź!
Co?
Tak, tak, tak! Świetnie pan wszedł w tę grę. Jak tak dalej pójdzie, to za chwilkę skończymy tę grę. Runda pierwsza za nami!
Yeah.
Jesteśmy w rundzie drugiej. Teraz jako pierwszy będzie odpowiadał pan Michal.
Michał.
Hmm, no dobrze, panie Michałe.
No właśnie w takich sytuacjach mówi się panie Michale.
Czyli Michal.
No w sumie może być.
A, a, prze, przepraszam bardzo, dlaczego kolega ma e, tutaj napisane Michal przez L, skoro ja jestem Damian?
A co pan taki wesoły?
E, piłem.
Poważnie nie wygląda pan.
Jak nie wyglądam, jak cały poszczany jestem.
Nie, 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 nie idźmy w tę stronę, dobrze?
Już dawno poszło, pro, proszę pana.
O, proszę pana, już chyba nawet tu przyszło, bo aż oczy szczypie.
Dobrze, zostawmy to. Dobrze, panie Michale, proszę sobie y, wybrać numerek od jeden do pięciu.
Tak? Pięć.
Nie ma pięć.
To jakie są?
Są numerki od jeden do pięciu, za wyjątkiem pięć.
No.
Nie ma też cztery, nie ma też dwa, jeden też nie ma.
Aha, dobrze, no to w takim... W te, no to...
No więc wybiera pan.
Trzy.
To jest bardzo odważny wybór.
Wybór? Przecież ja tutaj nie miałem żadnego wyboru.
No jak nie miał pan wyboru?
No nie miałem wyboru.
Miał pan wybór od jeden do pięciu, a wybrał pan trzy. A numer trzy to kategoria hity sprzed lat. Ale uwaga, ułatwienie będzie podpowiedź.
Super.
Czytam ja ją. Piosenka o małym owadzie Zbigniewa Wodeckiego powstała...
Pszczółka Maja.
Ale proszę mi pozwolić dokończyć czytać podpowiedź. Wie pan, jakie to jest irytujące dla mężczyzny, jak nie może skończyć? Wie pan?
Ja wiem, ja wiem, dlatego, dlatego się podwiązałem. Dlatego.
A.
No bo, no tak, no bo końca nie było widać, no nie?
No, dobrze. Dobrze, jeszcze raz bez przerywania. Okej?
Tak jest. Bo to najgorsze.
Okay? Najgorzej. Piosenka o małym owadzie Zbigniewa Wodeckiego powstała w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym, a piosenka, o którą nam chodzi, powstała w zupełnie innym roku. O co nam chodzi? Posłuchajmy.
Kyynel vieri virta heli, vierivät vesipisarat.
Co to za utwór?
Nie wiem.
Proszę pana, to był utwór Vitun Likainen Nartu, znanego fińskiego zespołu Vitun Likainen Nartu. A utwór pochodzi z albumu z dwa tysiące szesnastego roku o tym samym tytule.
Jakim?
Vitun Likainen Nartu.
I chce mi pan... <laughs> I chce mi pan powiedzieć, że ten zespół jest znany, tak?
Oczywiście, że jest znany.
Mhm, ciekawe gdzie.
Jak to gdzie? W Stanach Zjednoczonych, w Ameryce i w U S A.
A Finlandia?
Nie, no nie, Finlandia to nie.
Finlandia tak! Oczywiście, że Finlandia tak. Przecież y, nasz polski Chopin i Finlandia to są te y, butelki partnerskie.
<laughs> Tak, rzeczywiście, rzeczywiście, rzeczywiście.
No.
Tak, ma pan rację, bo one nawet czasami one stoją obok siebie na regale, tak.
No tak, no.
No, ale bardzo dobrze, że się pan teraz odzywa, bo kolej na pana. Ale niestety wszystkie numerki wybrał pan Michał.
Nie szkodzi, ja więcej numerków nie potrzebuję. U mnie i tak każdy się kończył dzieckiem, także wystarczy.
Ma pan bardzo ułatwione zadanie, niech pan poda po prostu tylko nazwę zespołu.
Dwa plus jeden.
Ale to jest przecież w sumie trzy. A numer trzy to był utwór Vitun Likainen Nartu zespołu Vitun Likainen Nartu z albumu z dwa tysiące trzynastego roku o tym samym tytule.
Vitun Likainen Nartu. Vitun Likainen Nartu z albumu dwa tysiące szesnastego roku o tym samym tytule Vitun Likainen Nartu.
Nartu. Po prostu niech pan poda nazwę zespołu.
Raz, dwa, trzy.
Przecież to są aż trzy numery, pan nic nie rozumie?
Nie rozumiem.
Dobrze, to ja wybieram za pana. Proszę pana, wybieram kategorię niespodzianka. Posłuchajmy.
No przecież to jest ten, y, dziwny jest ten świat.
No, źle, źle, źle.
Jak to?
A no tak to, bo to było dzisiaj w Betlejem.
Co?
No jak to?
No tak to. Posłuchajmy. Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem wesoła nowina.
No pięknie, no.
No pewnie, że pięknie. Pięknie. Jak państwo słyszeli, ja dobrze zaśpiewałem, no a pan źle odpowiedział. No więc łapmy się teraz mentalnie za rączki i wskakujmy do rundy trzeciej.
Hopsa!
O!
Yeah.
O! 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 Nie mam na imię. Nie mam na imię.
To, to ja będę do pana mówił ej, ej.
Albo niech pan na mnie woła.
Jak? Palant?
Nie, nie, nie. Jak ten, jak Kaczor Donald.
<laughs> Nie, nie, Kaczor Donald tak nie mówi.
Ta, jasne, a jak niby? Kaczor Donald! A nie, a niech pan jeszcze raz powie.
A co pan teraz powiedział?
No, vitun likainen narty.
No tak. O, oczy, oczywiście, że tak.
Tak.
No! O, o, nie, mam na imię.
O.
Ojej.
O, och, Damian, Damian.
Andrzej.
No Damian, nie Andrzej.
Andrzej! Na, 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 na drugie, na ten, na pierwsze mam Andrzej, a na drugie i trzecie <laughs> mam.
Damian. Na, na,
Na,
na pierwsze ma pan Damian, na drugie...
na, da, na, na trzecie mam Andrzej.
Na trzecie.
Na trzecie.
Widzi pan, się pomyliłem.
No.
Namieszali mi rodzice.
Mhm.
Na pierwsze mam Damian, na drugie mam Damian, a na trzecie mam Andrzej.
Andrzej.
Tak, tak.
Okej.
Ale mama używała zawsze dwóch pierwszych imion. Szczególnie jak się zdenerwowała, to mnie wołała i mówiła: oj, Damian, Damian.
Ma pan bardzo sprytną matkę. Dobrze, panie Damianie, Damianie, jedziemy dalej z tym koksem. Czy to prawda, że ma pan liczne choroby weneryczne i nie chce pan o tym rozmawiać?
Mam. A co dać panu?
A, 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 bo ja też mam.
Zaraz, zaraz, czyli co? Właśnie w tym momencie się okazało, że ja już teraz też mam?
Show biznes.
Ale...
No. Dobrze. Panie Damianie, Damianie, po ilu f***ach?
Słucham?
Po ilu nutkach pan zgadnie?
Myślałem, że usłyszałem coś innego.
A ja, że coś innego powiedziałem.
E, po sześciu.
Dobrze, proszę się wsłuchać. Ja y, pana bardzo przepraszam, ale ja zupełnie <laughs> specjalnie się pomyliłem. Ale musi mi pan uwierzyć na słowo, że to były poszły w pole kurki trzy. Zatem moje pytanie brzmi, co to za utwór?
Poszły w pole kurki trzy.
Genialna odpowiedź! Świetnie się pan zna na muzyce. Jak tak, no tak, tak, jak tak dalej pójdzie, to spotkamy się w finale. O ile, o ile, o ile, o ile oczywiście pan Michal nie podoła kolejnej muzycznej zagadce. No nic, sprawdźmy to. Dobrze, panie Michale.
Tak?
Po ilu nutkach?
Po jednej.
Dobrze, proszę się wsłuchać.
No, ale miało być po jednej. Teraz to ja już nic z tego nie wiem.
Yy, przepraszam, ja się zagalopowałem troszkę, dobrze? To jeszcze raz, okej? Może jeszcze raz tak dla utrwalenia.
Poproszę.
Ja będę pana naprowadzał, ma pan trzy sekundy, dwie, jedna, co to jest?
Ile? Yy, to może ten, poszły w pole kurki trzy.
No źle, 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 bo to było wlaskotek na płotek.
Ajajajajajaj.
Puerto Rico!
Nie, jakie Puerto Rico?
Aj, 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 Puerto Rico!
Ajajajaj, nie, żadne Puerto Rico. Po prostu, no, po prostu pan <clears throat> Michał źle odpowiedział, na czym bardzo ubolewam, bo tak mi zależało na tym, żeby został w finale, a tak to będę się musiał z nim pożegnać. No niechże chociaż pana godnie pożegnam. Do widzenia.
Do widzenia.
O, ej, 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 co, co, co pan robi?
No przepraszam, no poniosło mnie.
Co, co pan robi? Co robisz, człowieku? Co?
Poniosło mnie, ale liczyłem na to, że panu Michalowi się udzieli.
Udzieli? Już raz przed programem mi się udzieliło i teraz chory jestem.
Przecież tak nie można robić, to jest powa- poważny człowiek. Pan, pan Michal ma piękną żonę, ma piękne dzieci, piękną pracę, piękny dom, piękne marzenia, piękne...
Tak.
Yy...
Wiem, wiem.
Właściwie to wszystko ma piękne. Tu się... Pupka jest bardzo ładna. Tu się zgadza wszystko.
Wszystko się zgadza, wiem.
Wszystko się zgadza.
No ale no niestety nie ma już z nami pana Michała, ale za to jest z nami pana, pan Damian i to pana Damiana witamy w wielkim finale. Grande final! Panie Damianie, <clears throat> jest pan w finale, wielkim finale. Za chwilkę usłyszy pan sześć muzycznych fragmentów, a zadanie jest bardzo proste i bardzo oczywiste. Odgadnąć, co to za utwór. Jest pan gotowy?
Oczywisty.
Zatem zaczynamy jatkę. Poproszę pierwszy fragment.
Ryszard Rynkowski, dziewczyny lubią brąz.
Dobrze, dalej.
Stare dobre małżeństwo, Bieszczadzkie anioły.
Świetnie, dalej.
George Michael Freedom.
Brawo, dalej.
Mucha.
Ale takiego utworu nie mam tutaj w zestawie.
Mucha tu była!
Ha, zabił pan muchę.
Tak!
Dobrze, to won do piekła, mucho wściekła. Dobrze, proszę dalej.
Majka Jeżowska, a ja wolę moją mamę.
<laughs> Epicko, proszę dalej.
Zbigniew Preisner, Lacrimosa.
Magnifikacyjnie. Proszę dalej.
Europe, Dystyfanium Ciam Ciam.
Jak?
Dystyfanium Ciam Ciam.
I to jest fantastyczna odpowiedź! Brawo, panie Damianie! Wygrał pan dzisiejszy odcinek i w nagrodę jest pan lokomotywą, za którą my podążamy niczym te wagoniki spełnione po brzegi węglem kamiennym z takich śląskich kopalni jak K W K Knurów, K W K Szczygłowice, K W K Budryk, K W K Czeczot, K W K Krupiński, którego już nie ma, inne K W K też!
Tak jest! Wygraliśmy! Bawimy się!